Cześć, jestem Farell, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Wiem, że nie było dawno odcinku z testowania lifehacków, więc dzisiaj przygotowałem najciekawsze lifehacki, które znalazłem na TikToku i dzisiaj sobie je sprawdzimy. A sprawdzać lifehacki będziemy na nowym telefonie od Realme, realme 10. Realme 10 to nowy ultrasmukły smartfon, zaledwie o grubości 8 mm, dostępny w kolorze białym i czarnym o połyskującym designie. Jest to jedyny smartfon w tym przedziale cenowym, który zawiera procesor G99 o wysokiej mocy i wydajności oraz 90 Hz wyświetlacz Super AMOLED. Pojemna bateria 5000 mAh z szybkim ładowaniem 33 W pozwoli na długie godziny użytkowania, a inteligentny aparat 50 megapikseli pozwoli uchwycić na zdjęciach znacznie więcej. 16 GB dynamicznej pamięci RAM wystarczy, aby użytkować najbardziej wymagające aplikacje. Jeżeli jesteście zainteresowani tym smartfonem, link do oferty znajdziecie w opisie, więc zaglądajcie. Lecimy, moi kochani, z pierwszym lifehackiem i jak widzicie, przy pomocy dwóch kluczy, to są chyba dwudziestki, możemy zniszczyć kłódkę. Kiedy wsadzimy dwa klucze do środka, pociągniemy, kłódka powinna pęknąć. Sprawdźmy to. Mamy naszą kłódeczkę, mamy oczywiście też dwa klucze, akurat 14 i 17. Sprawdźmy, jak to zrobić. Trzeba jakoś się... O! I uwaga. O, patrz! Stary! Łatwo! Spójrzcie na to, od razu się pokruszyła. Co jest? To ja kiedyś uczyłem się wytrychem otwierać kłódki, tak go for fun, jak to wystarczyło mieć dwa klucze od starego z garażu. Lifehack potwierdzony, jestem w szoku, że tak łatwo poszło. Okej, kiedy przetniemy pomarańczę w pół, możemy ją wywinąć jak skarpetę na drugą stronę. Wow, sprawdźmy to.
Hej.
Mamy pomarańcza, hej, i grejpfruta. I teraz, moja kochana, ponoć jak przekroimy grejpfruta wzdłuż, to można go wywinąć w drugą stronę. Uwaga, raz, dwa, trzy. Ach, o kurde, zobacz.
Korona.
Taka korona wyszła, tylko że grejpfrut ma tą skórkę o wiele, wiele mocniejszą niż pomarańcza, więc sprawdźmy teraz przy pomarańczy. Tu też tak utniemy troszeczkę mniej niż połowa, bo wtedy łatwiej się wywraca. Raz, dwa, trzy, proszę bardzo.
Tak samo.
Jak jakaś taka ozdoba, tutaj koreczki powbijać, można by było. No nie wiem, to jest lifehack. No dobra, to teraz kto wywróci tą stronę? Która jest grubie oczywiście obcięta. O kurde, tu potrzeba dużo siły. Nie no, mi skórka pękła, przesadziłem. No dawaj, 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 ciśnij, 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 ciśnij. No i widzisz, popsułaś.
<laughs> Upsi dupsi.
Upsi dupsi, wisisz mi teraz pomarańcza. Wow. Lubię go, ale jest mega cierpki.
Strasznie nie lubię tej roboty obierania pomarańczy i mandarynek i tak dalej.
Ale to przecież popsuła, no nic nie brałaś. To nazywasz to obieraniem? Dobra, lifehack potwierdzony, ale pamiętajcie, żeby ciąć mniej niż połowę. A z drugiej strony nie wiem, po co w ogóle ten lifehack istnieje.
Kolejnego lifehacku dowiadujemy się, że przy pomocy tarki możemy tak drobno ser posiekać. Zarąbiście, taki ser zawsze się posypuje na jakieś spaghetti czy coś. No, to mega ciekawy lifehack i sprawdźmy, czy faktycznie działa. Misiek, z pewnością nieraz się zastanawiałaś, jak oni to robią, że na spaghetti masz tak drobnie <laughs> potarty ser.
Na tarkę na przykład z Tajlandii.
Nie! A jak nie masz tarki, a masz, jak to nazwać, sitko, durszlak.
Sitko. Sitko to jest.
Mamy duże i małe. Ty jesteś mała, to będziesz małe, ja dostanę duże. I ponoć, jak zaczniemy trzeć, to tutaj się nazbiera nam mega fajnie potarty ser. Uwaga. Okej. Jadę z tematem.
Wow!
Trzymaj stół, Justyna! Dobrze! Spójrz na to! To działa! Wow! Róg. Róg będzie lepiej szedł. O! Zobacz! Teraz! Idzie jak burza! Wow!
Jeżeli nie macie tarki w domu, a macie sitko, to znaczy, że macie tarkę.
Chcesz spróbować? Kurczę.
Ale dziwne! Jak taki puszek okruszek.
Mhm. Puszek seruszek.
Puszek seruszek.
Mega pyszne. Zmielony jest parę razy lepszy niż taki o, zwykły.
No.
Dobra, lifehack zarąbisty, więc każdemu polecam. Co on robi? Markerem marzę po makaronie z zupki chińskiej i uwaga... Aha, że niby się odbijają chińskie znaczki? Coś to nie wierzę, ale sprawdźmy. Mamy marker i to jest najbardziej idiotyczna rzecz, którą chyba w życiu robiłem, więc <laughs> sprawdźmy to. Malujemy nasz makaronik. Odbijamy i uwaga! Co tutaj będzie? Po chińsku prawdopodobnie napisane subskrypcja, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, tutaj masz po polsku przycisk subskrybuj, jak nie rozumiesz po chińsku. Uwaga, 3, 2, 1, BUM! Co to jest? Przecież jest takie oszustwo, skamerstwo, że ja nie wiem, dlaczego to ma tyle lajków. Mit obalony. Nie da się, nie działa i zniszczyliśmy tylko i wyłącznie makaron. A szkoda. W kolejnym lifehacku dowiadujemy się, że jeżeli przetniemy czekoladę w bok i przełożymy ją naokoło, to otrzymamy jedną kostkę gratis. Co jest? Muszę to sprawdzić. Misiek, teraz będziesz w szoku. Trzymaj się stołu, bo się przewrócisz. Ta cała czekolada jest twoja. Daję ci ją. <laughs> Ale muszę ci skubnąć z niej kostkę.
Nie.
Tak.
Nie.
Ja będę miał kostkę, a ty będziesz miał całą tabliczkę. Ponoć tak jest. Spójrz. Od początku trzeciej kostki kroimy w kierunku końca trzeciej kostki, czyli w ten sposób. Voila. Następnie odkrajamy pasek wzdłuż. Ładnie. Ten kawałeczek tutaj będzie, Justyna, dla mnie. Ok.
Nie.
Tak. Ok. A tutaj, patrz na to. I masz dalej całą czekoladę. Jak to jest możliwe? Ja kawałeczek mam tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kostek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kostek. Na cztery.
No nie wiem, nie wiem.
Co nie wiesz, nie wiesz? No po prostu krzywo uciąłem.
No nie wiem, mi się wydaje, że tutaj czegoś brakuje.
Nic nie brakuje, tak było.
Może nie całej kostki, ale centymetra.
Nie, tak fachowo się kradnie kostkę, że mama nie widziała. Jak nie wolno, to później się zapyta, co się stało. A, nóż mi upadł, tak, tak. I się stało, mamo.
Tak, tak, no.
Lifehack potwierdzony. Lecimy dalej. Okej, co ona robi? Owija włosy wokół kapsla, nie gadaj, że otworzy. O kurde! No to idziemy złapać JJ-ka za włosy i zobaczymy, czy to faktycznie wyjdzie. <laughs>
Co ty robisz?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Weź mnie zostaw!
Dawaj. Raz, dwa, trzy!
<laughs>
Mam perukę!
Głupi.
A więc tak, sprawdźmy, czy faktycznie da się włosami otworzyć butelkę. Tak dziewczyny na TikToku robią, rozumiesz to?
Fake.
Pyk. Pyk. I dawaj, JJ, do góry.
Nie.
Nie, nie da się, to jest fake. Oni na pewno to delikatnie otworzyli. Dobra, jeszcze raz niby, wiesz o co chodzi. Jest lekko poluzowane. O! Udało się! W ten sposób to ja rozumiem, no ale żeby taką centralnie zakapslowaną butelkę, mega ciężko, mega ciężko.
Jak mi w różu?
<laughs> Elegancko. Na 50 tysięcy łapek JJ się farbuje na różowo.
Nieprawda. To Krystian się farbuje na różowo.
Tak! Dobra, negocjujmy.
Dobra, nie. <laughs>
Na 20 tysięcy łapek. Okej, czyli oficjalnie uważam, że mit jest obalony. Kapsle wszystkie były poluzowane. No chyba że mi znajdziecie taką dziewczynę, która przyjdzie i mi tu otworzy, no to zapraszam do filmu. Nie ma problemu.
Ja nie zapraszam.
<laughs> Ty. Może być chłopak z długimi włosami, nie ma problemu. Okej. Co ona tutaj nam pokazuje, że jeżeli rozpuścimy cukierki i wsadzimy do nich rurkę, to możemy stworzyć słodkie bańki mydlane. Przekozacko to wygląda, więc sprawdźmy, czy to faktycznie działa. W końcu się dzisiaj przekonamy, czy możemy rozpuścić cukiereczki i później zrobić z nich bańki. Kumasz?
Bańki cukierkowe.
Cukrowe bańki, tak.
Candy bańki.
Więc bierzemy opalareczkę, rozgrzewamy ją oczywiście do roztopienia się aż. Dobra, mi się wydaje, że już jest idealnie. O, też tego wybrałem od razu.
Uwaga.
Uwaga. Raz, dwa, trzy. O, u mnie prawie wyszło!
Strzeliłeś!
Jeszcze, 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 jeszcze. Co trzeba dużo nałożyć chyba, wiesz? Nie, mój nie wypał. Co jest? Moi drodzy, oni oszukują na tym TikToku. Mocno może.
Nie działa?
Słabiutko. Rozgrzejmy jeszcze raz. Maczamy i uwaga. O! O! Wyszło!
Co?
Jeszcze! Ostatnia próba, JJ, patrz. O, prawie że. Jeszcze raz, szybciutko.
Czuję się, jakbym Smarkała cukierkami, nie?
<laughs> Nie no, kurde. Powiem wam tak, więcej syfu niż to warte. Jak to uznajemy? Na wpół potwierdzone?
Nie, 2 na 10.
To czyli 2 na 10 potwierdzone. <laughs> Lecimy dalej. Okej, tutaj się dowiadujemy, że jak napchamy pianki do golenia do kroksa i wsadzimy nogę, to przez dziurki w mega satysfakcjonujący sposób ta pianka do golenia zostanie wyciśnięta. JJ ma kroksy, więc sprawdźmy to, czy to faktycznie tak fajnie wychodzi. Dobra, JJ, ściągaj kajaka. Ja ci pokażę lifehacka. Takiego lifehacka jeszcze nie widziałaś. Ładujesz pianki, pianki w opór.
Co ty robisz? Ja tam nie włożę stopy.
I teraz wkładasz stopę, tak? Bardzo mocno i szybko. Dawaj, 3, 2, go!
Oszalałeś!
<laughs> Nie wiem, co to jest za lifehack, ale jest mega satysfakcjonujące.
Mega satysfakcjonujące, no.
Robimy drugiego? Dawaj. Tam nawalę grubo. Go! <laughs> A to teraz to posprzątaj, a my z Szakiem lecimy z kolejnym lifehackiem.
Aha!
Let's go! Okej, chłop przykleił monetę do sznurka i będzie wkładał ją do maszyny, na przykład z gumami lub jakimiś innymi rzeczami. I czy faktycznie jest w stanie zapłacić kilka razy za jedną rzecz? Więc jedziemy do jakiejś galerii i sprawdzić, czy to działa. Taka ciekawostka, nie wiem czy wiecie, ale na Allegro znalazłem ostatnio aukcję, gdzie jedna złotówka z 95 roku kosztowała 150 zł.
No, sprawdźcie teraz w portfelu, z którego roku są wasze monety. 92!
Co?
I cyk ze złotóweczki 200 ziko.
Elegancko, kurczę. Dobra, tej nie będziemy wkładali do maszyny. Ta jest 2019, stara, znaczy młoda jakaś. A to dwójka? Czekaj. 2,15 i 16.
16.
Dobra, to tylko to jest taki złoty gral. Dobra, to do kieszeni. Mamy taki fajny sznureczek. Czekaj. Nie no, ten sznureczek chyba nie zda egzaminu.
A później...
Czekaj, jeszcze raz. Dobra, żartowałem. Idę po inny, bo to się naprawdę nie nada. Witamy po krótkiej przerwie. Teraz już mam taki super silny. Kurde, co to za sznurki są? Nie no. No nie ma opcji. No spróbuj porwać, cwaniaro. No. Nie. To nie rwij mi go!
No.
Tak, tak, z wyczuciem! No patrz, no urwie mi go.
<laughs>
Zostaw! Ostatni, który znalazłem!
Dobra, dam
Dobra, ale mam za to silniejszą taśmę. Taka fajna. Proszę. Kawałek tasiemki. Coś mi się przykleiło, wiesz? Zróbmy dwustronną. Po ile są automaty? Po piątkę pewnie już, nie? W tych czasach. Piątka i dwójka.
po dwójkę i piątkę.
No, piątka, dwójka.
Pyk. Przyklejamy w ten sposób. Ciach, ciach. Dobra, trzyma się jak głupie. Wytrzyma na pewno. A z drugiej strony zrobimy piątkę.
Z drugiej strony piątkę, pyk. Nadmiar odetniemy, żeby się zmieściło do maszyny. Także dżejdżejka, ty z kolacją nie czekaj, bo ja dzisiaj tutaj za piątkę i za dwójkę przyniosę bardzo dużo. Kupię bardzo dużo w maszynach. Co byś chciała? Snickersa?
Pierścionek.
Jaki pierścionek?
No, nie będziesz w automacie z pierścionkami?
Ale ty już masz pierścionek. No byłem ostatnio w automacie właśnie z pierścionkami. Mogę ci ewentualnie teraz ten kapsel od Tymbarka ogarnąć.
Kauczuka.
Kauczuka chcesz?
No.
Na kolację. Okej. Może być kauczuk. Co popijesz? Czym popijesz tego kauczuka?
Co będzie, to mi weź.
Dobra, czyli Coca-Cola z kauczukiem, a dla ciebie?
To samo dwa razy.
To samo. <laughs> Jesteście nienormalni, idziemy przetestować tego lifehacka. Nie da się z nimi dogadać normalnie. Także nie czekaj z kolacją.
Dobra.
Ze śniadaniem też nie. W ogóle na mnie nie czekaj.
Dobra.
Widzicie, jaka znieczulica? Już powinna powiedzieć come back, come back. Dobra, bierz kamerę, idziemy. Moi kochani, 1,5 godziny szukaliśmy maszyny vendingowej, gdzie będzie można wsadzić normalnie monetę. Byliśmy w galerii Młociny, Północnej, Arkadii i teraz jesteśmy na dworcu centralnym. Też nie było maszyny. Jesteśmy pod dworcem centralnym w tych katakumbach i wyobraźcie sobie, że znaleźliśmy pierwszą maszynę, to była wyłączona i dopiero teraz jest kolejna. Mamy tutaj normalnie możliwość wsadzenia monety. Mam nadzieję, że się uda. No i co jest? Wrzuć monety, wybierz produkt. O, poszła. Poszła, poszła. Mogę wyciągnąć? Dobra, <laughs> jak coś mogę cofnąć jeszcze raz. Wkładamy piątkę. Nie chce nam zaliczyć, co jest? Idziemy do innego automatu. Znaleźliśmy kolejny automat, ale niestety zobaczcie. Tutaj jest taka zasuwka, gdzie się wkłada monetę, zasuwa i nawet nie miałbym możliwości jej cofnąć, więc nie będziemy tutaj niczego pchali, żeby tego automatu nie zepsuć. W tamtym niestety się nie udało, bo magnes chyba nie szczytywał, że jest to moneta, więc nie doładował nam kredytów, nie mogliśmy nic kupić za darmo. Ale mam jeszcze jeden sposób, który musimy sprawdzić, ale musimy się udać do domu. Moi drodzy, mam takiego jednorękiego bandytę, gdzie wkłada się złotóweczkę, później kręci się korbą i muszą nam wypaść 3 siódemki, żeby zgarnąć nagrodę. I teraz postaramy się oszukać tą maszynę, naszą przygotowaną specjalnie 5-złotówką. Rzucamy. O, o, wpadło. Lekko się przyblokowało. O, poszło. I uwaga! <laughs> W tej maszynie mogę wyciągnąć, więc... No ale to jest maszyna, wiecie, za 5 zł. I tak uważam, że mit jest obalony. Nie róbcie czegoś takiego, nie da się później tej monety z powrotem wyciągnąć, bo na przykład pęknie wam sznurek, więc mit obalony. Dobra, ale będziemy grali tak długo, aż trafię 3 siódemki. Rzucamy monetę, okej. Prawie było. Kolejna moneta.
O! Trzy siódemki! Wypadły, zobaczcie! Mam moje monety z powrotem, jeszcze jedna złotówka jest. Patrzcie, tu jest sznurek, a tutaj wyciągam monetę. Wróciły do mnie z powrotem. Jeżeli dzisiejszy film wam się podobał, zostawcie łapeczkę w górę, napiszcie w komentarzu 3 siódemki, bo wygraliśmy jackpot. No i oczywiście wbijcie link w opisie i zapoznajcie się z ofertą marki Realme, bo ten nowy Realme 10 jest przekozacki, jest po prostu przepiękny. Na dzisiaj to było tyle, trzymajcie się, hej!